Cześć! Ja nazywam się Julitta Dębska, jestem coachem i trenerem relacji i dziś chciałabym się z Wami podzielić jedną z moich ulubionych metod komunikacji. Jest to metoda, która przyda Wam się w każdej sytuacji, w której blisko jesteśmy jakiegoś konfliktu albo w której już doszło do konfliktu. Jest to metoda, dzięki której możemy budować nie tylko głębokie i świadome relacje z drugim człowiekiem, ale też głęboką, świadomą relację z samym sobą, bo ona pozwala nam spojrzeć w głąb siebie, ponieważ oparta jest na autorefleksji. Lubię ją dlatego między innymi, że jest prosta i oparta jest na pytaniach, a ja jako coach jestem też oczywiście fanką tej metody, jaką jest coaching, no i autocoaching, czyli oznacza to, że wierzę w moc pytań i w to, że one faktycznie mogą nas zmieniać i doprowadzać do ciekawych wniosków. Jest to metoda, która pochodzi z Japonii, Naikan. Na co dzień Japończycy stosują taką metodę autorefleksji, kiedy nie chcą właśnie, by doszło do eskalacji konfliktu, kiedy nie chcą stracić drugiej osoby z powodu emocji, myśli, które pojawiają się w ich głowach, kiedy są zdenerwowani i źli, kiedy czują się pokrzywdzeni. No bo wyobraźmy sobie taką sytuację, że ktoś powiedział nam coś, co jest dla nas trudne, co jest dla nas nieprzyjemne, ktoś zrobił coś, co jest dla nas ciężkie, albo nie zrobił tego, o co go prosiliśmy. No i bywa, że kiedy jesteśmy niezadowoleni, czy kiedy czujemy się pokrzywdzeni, w głowie pojawiają się różne negatywne myśli na temat tej drugiej osoby. No i szczególnie jeżeli jesteśmy zestresowani, mamy trochę gorszy dzień emocjonalnie, no to dochodzi do eskalacji emocji i do konfliktu. I zdarza się, że po czasie, nawet niedługim czasie, my żałujemy tego, co się zadziało, bo sami siebie do końca nie rozumiemy. W danym momencie czuliśmy się naprawdę źle i daliśmy ponieść się tym emocjom. Te wewnętrzne instynkty przejęły nad nami kontrolę w tym momencie. I zdarza się, że my po latach czasem nie wiemy, dlaczego dana relacja, to może być relacja romantyczna, ale to może być również przyjaźń, dlaczego ona się rozpadła, z jakiego powodu nie mamy już kontaktu z tą osobą, no bo przecież nic tak ważnego się nie stało. A w danym momencie, w którym doszło do tego konfliktu, wydawało nam się, że runął nam być może nawet cały świat. Japończycy nie liczą do 10, ale w zamian zadają sobie takie 3 pytania. Pierwsze pytanie to jest pytanie o to, co ja od tej osoby otrzymałem. Co ona mi ofiarowała?
W domyśle oczywiście, co dobrego mi dała, co dobrego od niej otrzymałem. Być może ta osoba do tej pory dawała Ci szereg pozytywnych doświadczeń i dobrych emocji, za które możesz być wdzięczny. Być może była Twoim mentorem i nauczycielem. Może też te emocje, które teraz czujesz i te myśli, które przychodzą Ci do głowy na jej temat i na temat Waszej relacji, też są pewną lekcją, lekcją również o Tobie i to jest kolejna rzecz, za którą możesz być wdzięczny. Także pierwsze pytanie z metody Naikan to pytanie o to, co ja od niej otrzymałem. Drugie pytanie to pytanie o to, co ja jej ofiarowałem, co ona ode mnie dostała, co ona mogła czuć, co mogła pomyśleć w konsekwencji tego, co dotychczas jej dawałem, co robiłem, co jej ofiarowałem. I trzecie pytanie, bardzo ważne i myślę, że bardzo uświadamiające, pozwalające zmienić perspektywę na perspektywę tej drugiej osoby, to pytanie o to, jakie trudności jej sprawiłem. Jakie trudności jej sprawiłem, być może jaką krzywdę ona doznała pod wpływem relacji ze mną, pod wpływem tego, co ja powiedziałem, co zrobiłem. To pozwala nam tak pomyśleć o tym i poczuć to, jak ona mogła się czuć i co mogło ją doprowadzić do tego, że powiedziała to, co powiedziała, że zrobiła to, co zrobiła, że nie zrobiła tego, czego nie zrobiła. Tak? Czyli pozwala nam to troszeczkę zmienić spojrzenie i spojrzeć na całą sytuację nie tylko przez pryzmat mnie samej, ale przez pryzmat tego drugiego człowieka. I bardzo często takie spojrzenie doprowadza nas do wniosków, które chronią nas przed konfliktem, które chronią nas przed rozpadem relacji, a co najwyżej motywuje nas to do tego, żeby otwarcie z drugą stroną po prostu porozmawiać, żeby w sposób asertywny się komunikować i ewentualnie postawić granice, ale bez agresji i bez krzywdzenia drugiej osoby. Za to właśnie uwielbiam tę metodę Naikan. Czyli reasumując, trzy proste pytania. Co ja od niej dostałem, co ona mi ofiarowała, co ja jej ofiarowałem i jakie trudności jej sprawiłem. No i zauważmy, że w tej metodzie brakuje czwartego pytania, które być może intuicyjnie przychodzi nam do głowy, czyli jakie trudności ona mi właśnie sprawiła, co ona złego mi zrobiła, jaką krzywdę przez nią doznałem, tak? Tego nie ma tutaj w tej metodzie. O tym zapominamy i dzięki temu nie wchodzimy w rolę ofiary, która obwinia drugiego człowieka za swoje krzywdy, a możemy z tej roli ofiary wyjść.
Pamiętajmy, że w komunikacji nie liczy się tak naprawdę intencja, a liczy się efekt. I dbajmy o to, by korzystać z takich metod, które pozwolą nam zadbać o najlepszy efekt. A jeżeli jesteście tutaj na tym kanale o relacjach, no to pewnie tym spodziewanym efektem są dla Was jak najlepsze, jak najprzyjemniejsze i świadome relacje. Jeżeli uznajecie ten film za pomocny, za ważny, to bardzo Was proszę o to, żebyście przekazywali go dalej oraz żebyście dali mi znać, że podobał Wam się poprzez danie łapki w górę. A jeżeli jeszcze nie subskrybowałeś, nie subskrybowałaś mojego kanału, to serdecznie Cię do tego zapraszam, żebyś został tutaj ze mną na dłużej. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!